Tam. Sorka, widzowie, że tutaj wam pokazuję moją tapetę, ale wchodzimy w taką właśnie oto grę bardzo. Uj, wyszło. Sorcia, to nie było w planach, ale okej. Okay. Naładowuję mi się. To jest mój pierwszy rysunek. No, pierwszy, tak, drugi, trzeci i to jest czwarty, który niedawno kończyłam. No, więc oceniajcie od 1 do 10. To jest mój pierwszy taki filmik, w którym pokazuję jakąś grę, ale tak, też będę gry pokazywać, więc oceniajcie od 1 do 10, który Wam się najbardziej rysunek podoba. No, a ja nie chciałam nic wielkiego ogłaszać. No, a więc zobaczymy się kiedy indziej. I może na jednym z odcinków właśnie z tej gry pokażę Wam, zrobię bardziej jeden rysunek. Lub jeszcze jak tutaj wejdziemy, mam takie przyjaźń test i tam są różne testy. No i zobaczymy na przykład, czy będzie czegoś 90% lub nie. A ja się będę żegnać. Bye!